To wszystkich tutaj witamy na pikniku dla Aleksandra. Mamy też tutaj osoby o takim imieniu. Mamy Olka, który jest, że tak powiem, Aleksander.
Tak, jak dąb, nie?
Jak dom, ale słuchajcie, ważne, autor zdjęć, które poszły do konkursu, które są na stronie, więc Tak, i działa, proszę
I działa.
I udostępniamy!
bardzo. Teraz uwaga, mamy autorkę tablicy, która stoi przed dębem, Edyta Barwina, naszych ulotek i plakatów. Autorka zdjęć, plakatów i ulotek. Ponieważ po kolei witam gości. Dzień dobry. Słuchajcie, my w koszulkach, czyli Stowarzyszenie Charzy, które zgłosiło dąb do konkursu. Salka, słuchajcie, bo pan nagrywa, tak? Zgłosiło dąb do konkursu. Ważne, że koszulki pokazują, że jest to zakorzenione w historii Jarcewa Aleksander, bo to imię nawiązuje do historii Jarcewa. Jędrzeju, możecie przez chwilkę. I prośba jest też taka, ponieważ dziewczyny nasze piękne już w wiankach będą dalej te wianki plotły. Basia, Sala, Danusia, Basia następna, Halinka już ma wianek na głowie, Asia. Uwaga, i to my jesteśmy inicjatorami tego całego zamieszania, czyli zgłosiliśmy dom do konkursu.
12, 12.
I pamiętajcie wszyscy, którzy są tutaj spoza Charzy, że nie liczyły się jego rozmiary, czyli wysokość, objętość, czyli obwód, tylko liczyła się historia. A historię trzeba było troszeczkę opowieść, właściwie wymyśleć. I wymyśliliśmy, że przybywa do nas Pulnica. Pulnica to jest duch kaszubskiej kobiety. Mogę powiedzieć z przekąsem i złośliwie nawet, że ją wyrzucono z gminy Linia z powiatu wejherowskiego. Nie powiem z jakiego powodu. Pani Pulnica jeździ goła na koniu, w wianku na głowie.
Będzie dzisiaj pokaz tego?
I pojawi się koło 19. Tak. Dogląda plonów, patrzy, czy wszystko gra, ale też wodzi na pokuszenie.
Po 22.
Nie wolno panowie na nią długo patrzeć. Bo ten, kto na nią długo zapatrzy, ten umiera z tęsknoty, z miłości.
Aha.
Proszę uważać.
Ojej.
Panowie zamykają oczy o 19. Nie na zawsze, tylko na chwilę. Dobrze. I będziemy, że tak powiem, wypatrywali Pulnicy, która gdzieś tu się może pojawi. Ale dodam jeszcze, że Justynka z drugiej strony, Justynka, o tu Justynka pomacha nam, to jest wróżka nasza, która przygotowała wróżby i będzie wam mówiła, kto jest kto jakim drzewem wywróży. Tutaj taka historia piękna, tak?
Mamy też kamyki do malowania, proponuję, to jest gra, która jest w całej Polsce znana. Dzieci czy dorośli zaznaczają, malują coś na kamyku, zapisują kod miejscowości, w której pochodzą i ten kamyk gdzieś zostawiają, w takim miejscu dość widocznym. Ten kamyk ktoś zabiera, robi zdjęcie i zabiera go w inny koniec Polski. I tak dają relacje w internecie.
Ale za granicę też.
I za granicę też. Nawet widziałam kamyki tu z okolicy, już z Peru, zdjęcia.
Ale jest taka specjalna strona, że się
Tak, jest oficjalna strona,
No co ty?
także brawo, zabawa w kamyki. Za chwilę możemy też przynieść Babingtona, bo jak piknik to piknik.
Co z tyłu sama napisać? Bo jeszcze możesz napisać pomnik przyrody.
Póki co, o, jest jeszcze Renatka z nami. Tak.
Bo to jest pomnik przyrody.
Piękne dziewczyny wianki będą robić. Tam dziewczyny malują już kamyki. Słuchajcie, brawo. I teraz zapraszamy do picia, jedzenia i opowieści.
Cześć.
Ja jeszcze tylko, żeby zamknąć temat, że tak powiem, ten wstępny, to powiem, skąd w ogóle się wziął Aleksander.
Dzień dobry.
Króciutko. Aleksander był synem Jakusa, to był sędzia ziemski 500 lat temu namieszkujący tutaj okolice majątek Jarcewo.
Gdzie Aleksander?
I nie chcieliśmy niestety.